Cześć, witam was wszystkich. Zaczynamy od zera. Z prośbą widza nagrywam poradnik, jak podejść do pierwszych wy- wypraw, co tak naprawdę trzeba mieć, aby, aby dobrze grać, na czym się skupiać i jak wygląda wyprawa. Czyli tak, zaczynając grę, mm, wchodzimy w epokę żelaza. Ja tu nawet w epoce żelaza nie jestem, więc wszystkiego... No dobra, pokażę wszystko, ale będziemy musieli przeskoczyć świat. E, zaczynamy od wejścia w tą epokę żelaza, tam e, odblokowujemy wyprawę. O ile dołączymy do gildii, wyprawa zawsze zaczyna się od wtorku, e, kończy się w niedzielę, poniedziałek mamy dzień przerwy. Okej, no i jakie budynki pomagają nam w wyprawie gildyjnej? Pierwszy taki ważny budynek w wyprawie gildyjnej, której plany zdobędziemy najszybciej, właśnie na samej wyprawie. Po kilku walkach bądź kilku negocjacjach odblokowujemy Eee, no, co każdą walkę mamy nagrodę, czyli skrzyneczkę. Skrzynkę otwieramy i ze skrzynki wypadają różne nagrody. Na pierwszych etapach co tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Prawie co cztery etapy mamy szansę na plany, więc te plany można dość szybko ogarnąć. Stawiając właśnie świątynię reliktów, świątynia reliktów gwarantuje nam jakąś szansę procentową na trafienie, na znalezienie reliktu e, srebrnego, złotego oraz zielonego nefrytowego. Łącznie trzy są e, relikty. Relikty po prostu będą pojawiać się e, jako e, taki posążek gdzieś na mapie. Będziecie powiadomieni o tym, że relikt gdzieś się kryje tą ikonką. E, on może być za mgłą, oznacza to, że po prostu trzeba kilka bitew przejść, żeby tą mgłę odblokować. Teraz mgła jest na całej mapie, oznacza to, że jest e, poniedziałek, czyli wyprawa gildyjna jest zablokowana, jest ten dzień przerwy. Żeby e, dobrze walczyć na wyprawie, warto postawić budynki. Budynki zaczynające się od katedry akwizgrańskiej, która daje procent do ataku, budynku takiego jak Zeus, też e, zdobędziecie na pewno plany za same wspieranie nawet sąsiadów, bo to jest perła z epoki brązu. E, też daje procent do ataku oraz Castel del Monte, który również daje procent do ataku. E, e, jeżeli mowa o kolejności, no to e, jeśli nawet zważając na epoki i na wspieranie innych graczy i skupiając się na zdobywaniu planów w ten sposób, no to zdobędziecie najpierw Zeusa, potem katedrę akwizgrańską, a potem Castel del Monte. To są trzy perły do, do ataku. Jest jeszcze jedna, terakotowa armia, natomiast to jest na tyle wysoka epoka tej perły, że nie powinniście się skupiać na zdobywaniu planów do tej perły na samym początku. Jak widzicie, nawet ja nie mam tutaj na tym świecie, chociaż bardzo długo gram, bo tamta perła ma swoje minusy, że trochę więcej wymaga, żeby ją rozwinąć nawet na ten dziesiąty poziom i mniejszy procent daje do e, ataku, więc skupmy się tylko na tych trzech perłach procentowych oraz świątyni reliktów. Mamy już cztery perły. Jeszcze kolejna jest bardzo, bardzo, bardzo najistotniejsza z tych wszystkich. Jest to ta bardzo duża perła Alcatraz. Alcatraz e, produkuje nam jednostki. Właśnie dało mi osiem jednostek e, z budynków, które mam postawione. Jakie budynki wojskowe mam postawione? Tutaj się kryje e, kryjówka łotrów, więc oznacza to, że Alcatraz wyprodukowało mi osiem łotrów. Jeżeli miałbym jeszcze na przykład jakieś jakichś łuczników, balisty czy legionistów postawionych, najlepsze jednostki w epoce brązu, w tym przypadku to legioniści i balisty, e, no to wtedy e, z jakimś współczynnikiem procentowym dostałbym kilka łotrów, kilka balist, kilka e, e, legionistów. Tak to tak działa Alcatraz. Wyprawa gildyjna przyjmuje dwa rodzaje przejścia takiej wyprawy, e, poprzez walkę oraz jeżeli nie dajecie rady poprzez walkę bądź nie macie wojska, to poprzez negocjacje, oddając surowce. Odniosę w tym powiedzeniu was do filmu, którym, w którym tłumaczę, jak przejść wszystkie cztery etapy, bo nie chcę od nowa tego tak naprawdę wam e, mówić. Wyprawa da wam mnóstwo medali, przepraszam, mnóstwo diamentów, e, zaopatrzenia, jednostek, tak, dużo jednostek tutaj jeszcze jest do zdobycia. E, no i aby w ogóle być w dobrej gildii, e, gildie wymagają od was robienia wypraw. Wyprawa, tak jak mówiłem, trwa od wtorku do niedzieli i w tym czasie często musicie się zmieścić, zrobić jakieś minimum. W wyprawie jest łącznie z tych czterech etapów sześćdziesiąt cztery bitwy, są sześćdziesiąt cztery po prostu etapy, bo możecie też negocjować. Ehm, więc w mojej gildii na przykład jest minimum bodajże trzydzieści cztery etapy, żeby zrobić i ja praktycznie zawsze robię sześćdziesiąt cztery maksa, no bo nie przepuszczam po prostu e, nagród i też chcę pokazać gildii, że, że jestem aktywnym graczem, że jestem w stanie to robić bez problemu. E, każdy gracz jest w stanie zrobić maksymalną wyprawę, nawet jeżeli nie macie jeszcze pereł do ataku, możecie negocjować. E, wiadomo, no może nie robicie jeszcze tak dużo surowców, ale mm, zawsze ten surowiec jakoś w jakiś sposób można zdobyć, można kupić. E, starajcie się zawsze robić minimum, będziecie w dobrej gildii, będzie wam się przyjemnie grać, a gildia też wam często pomoże, jeżeli wy od, od siebie też coś dacie. Nigdy nie przepuszczajcie wyprawy, bo jest wiele zadań, jest na przykład jakiś event, to mamy nieraz cel, zrób pierwszy cały etap wyprawy gildyjnej, ten cel trzeba zrobić. Eee, wyprawa to jest podstawa tej gry i w ciągu tego tygodnia zawsze powinien być maks robiony. Są zdolni gracze, są najlepsze gildie, którą wyprawę robią już w ciągu całej godziny, bo w wyprawie co prawda mamy ograniczenia takie jak podejścia, jedno podejście dostajemy w ciągu jednej godziny. Eee, a wiecie, już so, so, osiem, osiem podejść łącznie mamy na początku. Jak tu zrobić sześćdziesiąt cztery etapy? A także można te podejścia kupić za medale. W takiej epoce żelaza to praktycznie każdego będzie stać. Ja mam dwadzieścia tysięcy medali łącznie teraz.
A podejścia w epoce żelaza kosztują po jeden, trzy medale, więc ja mogę sobie kupić to i od razu też w godzinę tą wyprawę, jeżeli jestem zdolny zrobić. E, ogólnie też jest tak, tak jak mówiłem, wyprawa składa się z tych czterech etapów. Jeżeli zrobiliście pierwszy etap i nie macie dostępu do kolejnych, oznacza to, że e, wasze guru gildii, szefostwo po prostu nie odblokowało e, kolejnych etapów. Nie jest to przyjemna sytuacja i to często świadczy o gildii, że gildia jednak jest mało aktywna. Warto przejść do innej albo po prostu zrobić porządek w obecnej, aby zawsze cztery etapy były odblokowane. Aby odblokowywać etapy, trzeba płacić surowcami ze skarbca gildii, których często po prostu jest sporo, bo ludzie mają arki, ludzie mają różne obserwatoria i tak dalej, pe-, czyli perły, które też wrzucają automatycznie codziennie surowce do skarbca. I dlatego tak te, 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 te surowce są w tak dużych ilościach często, jak zobaczycie, zobaczycie właśnie do skarbca gildii w oknie. No, gildia składająca się chyba z trzech osób i, i zobaczcie, po kilka tysięcy jednak surowców jest, po pięćdziesiąt tysięcy. Więc tak, no podsumowując, wyprawa to bardzo, bardzo prosta rzecz. E, odsyłam was do dodatkowego filmu, jak tam walczyć, jak negocjować, aby zawsze robić cztery etapy. Dajcie znać w komentarzach, czy macie jeszcze z czymś problem, czy coś byście chcieli wiedzieć. E, i z dedykacją dla widza pozdrowienia, dzięki za pomysł. Mam nadzieję, że ten film pomoże tobie, może nie tobie, a po prostu członkom gildii, jak podejść właśnie do wyprawy i, i jak rozpocząć e, grę. Pamiętajcie o tej świątyni reliktów, bo bez świątyni nie zdobędziecie reliktów, a z reliktów wypadają naprawdę świetne rzeczy, takie jak tarasy rolne, sto punktów rozwoju oraz e, sporo e, surowca. Polecam. Trzymajcie się, mówił Tieru, cześć.